Klara Nowicka wbiegła do przeszklonego holu firmy z rozwianymi włosami, lekko przekrzywioną torbą i tą samą myślą, która towarzyszyła jej już trzeci poranek z rzędu, tylko żeby mnie nikt nie zauważył. Ale tym razem się nie udało. Pani Klara Nowicka, prezes prosi do siebie, rzuciła chłodno starsza sekretarka zza biurka, zerkając przez okulary jak sędzia na oskarżonego. Nie było sensu udawać zdziwienia. Klara tylko skinęła głową, odsunęła rozpięty płaszcz i ruszyła w stronę wind. W połowie drogi zatrzymała się na sekundę, zauważyła w lustrze swój odbity cień, zmęczona twarz, napięte ramiona, odrobina nerwowego potu na skroni. Windy działały bezlitośnie szybko. W kilkanaście sekund znalazła się na piętrze zarządu. Gabinet prezesa Aleksandra Malewskiego był sterylny jak laboratorium. Minimalizm, ciemne drewno, duże okna z widokiem na miasto i biurko tak wypolerowane, że można było się w nim przejrzeć. Prezes siedział w fotelu. Wysoki, postawny, z chłodnym spojrzeniem i głosem ostrym jak nóż. Masz dwie minuty. Albo wyjaśniasz, albo się żegnamy, powiedział bez przywitania, bez wstępu. Tylko cisza i jego spojrzenie, które wbijało się w nią jak zimna igła. Klara otworzyła usta, ale słowa ugrzęzły w gardle. Miała przygotowane w głowie trzy zdania. Jedno o babci, która trafiła w nocy do szpitala, drugie o spóźnionym autobusie, trzecie o tym, że próbowała powiadomić. Ale nie zdążyła wypowiedzieć ani jednego. Z kieszeni jej żakietu rozległ się cichy, ale wyraźny dźwięk powiadomienia. Automatycznie zerknęła. To nie był spam. To była wiadomość od niani. Pani Klaro, Najni nie ma w pokoju. Szukałam jej wszędzie. Może poszła do ojca? Serce jej zamarło. Nina, córka prezesa. Klara widywała ją czasem, biegała po korytarzu z pluszowym flamingiem, zawsze pod opieką. Dzisiaj jednak było cicho. Za cicho. Klara spojrzała przez ogromne okno. Gabinet znajdował się na tym samym piętrze, co taras widokowy dla pracowników, miejsce relaksu z roślinami i szklanym ogrodzeniem. I wtedy ją zobaczyła. Mała Nina. Stała na samym skraju tarasu. Na cienkiej, mokrej poręczy, balansując niebezpiecznie. Rączka wyciągnięta po piłkę, która musiała się tam sturlać. Czas się zatrzymał. Klara nie zdążyła nic powiedzieć. Nie próbowała tłumaczyć. Po prostu rzuciła się do drzwi. Dokąd? Zawołał Aleksander, zrywając się z miejsca. Ale Klara już biegła. Przebiegała przez open space, nie zważając na zdziwione spojrzenia. Jeden z analityków krzyknął coś w jej kierunku, ale nie dosłyszała. W głowie miała tylko jedno: nie może spaść. Nie teraz. Nie na mojej zmianie.
Drzwi tarasu były uchylone. Wiatr dmuchał chłodno, ale to nie zimno ją przenikało, tylko czysty strach. Zatrzymała się zaledwie kilka kroków od dziewczynki. Nina, szepnęła. Mała nie usłyszała. Skupiona na piłce, powoli przesuwała się w stronę końca barierki. Klara nie mogła jej wołać. Krzyk mógłby ją przestraszyć. Musiała podejść. Cicho, spokojnie, jak cień. Serce waliło jej jak młot, ale każdy krok był przemyślany. Nie mogła pozwolić sobie na błąd. Kiedy była już wystarczająco blisko, zobaczyła, jak stópka Nini zaczyna się ślizgać. Dziecko zachwiało się. Złapało równowagę i wtedy Klara skoczyła. Zdążyła. Złapała ją za tułów i pociągnęła do siebie. Obie upadły na taras, twardo, boleśnie, ale całe. Piłka potoczyła się w bok. Nina rozpłakała się. Klara tuliła ją przez chwilę, głaszcząc po głowie, łapiąc oddech. Klara przytula dziewczynkę, której oczy są ogromne ze strachu. Ci, już dobrze. Masz mnie. Nic się nie stało, szepcze, trzymając ją mocno. Nina zaczyna płakać. Krótkie, urwane łkanie zmienia się w szloch. Malutkie rączki oplatają szyję Clary. Drzwi na taras otwierają się z impetem. Dwóch ochroniarzy wpada z opóźnieniem, rozglądając się nerwowo. Co tu się dzieje? Krzyczy jeden z nich. Drugi zauważa dziecko i zastyga. Pani Klaro? Co pani tu? Klara wstaje, trzymając Ninę w ramionach. Dziewczynka przyciska głowę do jej ramienia. Gdzie była niania? Pyta Klara spokojnie, choć w jej głosie słychać wyczerpanie. Ochroniarze milczą. Jeden z nich wyciąga krótkofalówkę i zaczyna coś mówić, drugi rozgląda się, jakby nie wiedział, co powinien zrobić. Kilka minut później na taras dociera zdyszana niania, elegancka, ale zdezorientowana. Nina? Boże, ja myślałam, że jesteś w gabinecie z tatą. Klara nie mówi nic. Patrzy na kobietę i nie spuszcza wzroku. Potem powoli odkłada dziewczynkę na ziemię. Nina nie chce puścić. Kurczowo trzyma się Clary jak ratunku. Wszystko już dobrze, malutka, mówi cicho Klara, gładząc dziecko po plecach. Jesteś bezpieczna. Nina patrzy na nią i kiwa głową. Wciąż płacze, ale to już inny płacz, ulgi. Nikt nie powiedział nic więcej. Z powrotem przeszła przez open space. Wszyscy patrzyli na nią teraz innym wyrazem twarzy. Nie rozumieli, co się wydarzyło, ale czuli, że coś ważnego. Aleksander Malewski czekał w drzwiach swojego gabinetu. Nie widział tarasu. Nie widział córki. Widział tylko, że jego pracownica wybiegła z biura bez słowa. Patrzył teraz chłodno.
Dwie minuty minęły, powiedział. Klara nic nie odpowiedziała. Stała w milczeniu, tuląc wciąż drżącą dziewczynkę. Zmęczona. Przestraszona. Ale spokojna. Bo wiedziała jedno. Gdyby wtedy została, żeby się tłumaczyć, mogłoby być już za późno. Zegarek na ręce pokazuje, że upłynęło znacznie więcej niż dwie minuty. Pracownica, która miała odpowiedzieć za swoje niedociągnięcia, wybiegła bez słowa, zostawiając go, prezesa. W milczeniu. Bezczelna, mruczy do siebie. Nie dość, że spóźniona, to jeszcze ucieka z rozmowy dyscyplinującej? Nie wie, co się wydarzyło. Jeszcze nie. W holu biura szeptane rozmowy. Informacja o tym, co się wydarzyło, rozchodzi się jak błyskawica. Słyszałaś, że Klara uratowała dziecko prezesa? Jak to, uratowała? No mówię ci. Mała Nina była na tarasie, na krawędzi. A Klara rzuciła się i ją złapała. Jak w filmie. O matko? A prezes? Wie już? Chyba nie. Myśli, że uciekła od rozmowy. W kantynie milkną rozmowy. W firmie, gdzie wszystko miało swoje procedury, gdzie każdy znał swoje miejsce i rolę, to wydarzenie nie pasuje do żadnego regulaminu. Klara siedziała w kącie pokoju socjalnego, trzymając wciąż dłoń Naini, która nie chciała się od niej odsunąć ani na krok. Ochroniarze przekazywali sobie przez krótkofalówki informacje, a niania chodziła w kółko, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją. Dla wszystkich wokół stało się jasne jedno, gdyby nie Klara, ten dzień mógłby skończyć się katastrofą. Ale jeden człowiek jeszcze nic nie wiedział. Najważniejszy. I najbardziej niecierpliwy. Aleksander Malewski siedział za biurkiem w swoim gabinecie, wciąż wściekły. Spojrzał na zegarek. Minęło dobre dwadzieścia minut, odkąd Klara wybiegła z jego biura bez słowa. Przez cały ten czas oczekiwał powrotu, wyjaśnienia, przeprosin, jakiegokolwiek gestu. Nic. Podszedł do interkomu i wcisnął przycisk. Sekretariat? Powiedział chłodno. Proszę mi natychmiast przyprowadzić Klarę Nowicką. Jeśli jest w budynku, ma się stawić u mnie natychmiast. Tak jest, panie prezesie, odpowiedziała cicho sekretarka. Aleksander odchylił się w fotelu, skrzyżował ręce i patrzył pustym wzrokiem w okno. Cały czas powtarzał sobie jedno, brak dyscypliny nie może być tolerowany. Minęło kilka minut. Ktoś zapukał. Zanim zdążył odpowiedzieć, drzwi się otworzyły.
Klara weszła powoli, z opuszczoną głową. Była blada, miała rozczochrane włosy, a jej uniform nosił ślady kurzu i przetarcia. Ale nie próbowała się usprawiedliwiać. Nie próbowała nic. Dwie minuty, powiedział Aleksander, chłodno. Tyle pani miała. I co zrobiła pani z tym czasem? Klara otworzyła usta, jakby chciała coś powiedzieć, ale zrezygnowała. Nie ma pani nic do dodania? Dodał, tonem lodowatym jak lód. Zlekceważyła pani moje polecenie, wyszła pani bez słowa, zostawiła mnie tu jak idiotę. Mam panią od razu zwolnić, czy może uznać to za pani rezygnację? Cisza. Klara patrzyła w podłogę. Ale w tej ciszy było coś innego niż wstyd. Coś spokojnego. Godnego. Więc nic pani nie powie, powtórzył Aleksander, podnosząc się z fotela. Dobrze. W takim razie. I wtedy drzwi otworzyły się z hukiem. Do gabinetu wbiegła Nina. W białych rajstopkach, z lekko podrapanym kolanem, z nieco rozmazanym makijażem dziecięcym na policzku. Z impetem rzuciła się do Clary, rzucając ramiona na jej szyję. To ona! Zawołała przez łzy. Ona mnie uratowała. Tatusiu! Prawie spadłam z dachu, ale ona mnie złapała. Tylko ona. Czas się zatrzymał. Aleksander spojrzał na córkę. Potem na Klarę. I znowu na córkę. Nie rozumiał. Co ty mówisz, kochanie? Spytał ostrożnie, podchodząc do niej. Byłam na górze, na tarasie, chciałam tylko sięgnąć po piłkę i stanęłam na tym, no, i prawie spadłam. A Klara przybiegła. Ona widziała mnie przez okno. Rzuciła się i mnie złapała. W tym momencie wszystkie klocki wskoczyły Aleksandrowi na swoje miejsce. Jej wybiegnięcie z biura. Brak tłumaczeń. Ślady na ubraniu. Milczenie. Czy to prawda? Zapytał cicho, patrząc na Klarę. Klara skinęła głową. Dlaczego, dlaczego nic mi nie powiedziałaś? Zapytał, nie kryjąc zaskoczenia. Nie było czasu, odpowiedziała spokojnie. Nie wiedziałam, czy zdążę. Po prostu musiałam. Aleksander podszedł bliżej, patrząc na nią uważnie. Po raz pierwszy naprawdę ją widział. Nie jak recepcjonistkę. Nie jak nazwisko w systemie kadrowym. Ale jak człowieka. W jego głowie rozgrywała się prawdziwa wojna. Wszystko, co mówiła, co zrobiła, miało sens. A jednak czuł, że nie potrafi powiedzieć nic. Usiądź, Klara, powiedział w końcu, łamiąc ciszę. Usiadła. Nina usiadła obok niej, trzymając ją za rękę jak talizman.
Powiedz mi wszystko, poprosił Aleksander cicho. Klara opowiedziała. Spokojnie. Od początku do końca. O tym, co zobaczyła przez szybę, o dziecku na poręczy, o decyzji, o chwili, w której nie liczyły się reguły, tylko życie. Aleksander słuchał. A potem zamilkł. Nie było łatwo przełknąć tę historię. Nie dlatego, że była trudna do zrozumienia. Przeciwnie, była bolesna w swojej prostocie. Ale to on, tak dokładny, tak zimny, tak logiczny, nie dostrzegł człowieka, który zrobił najwięcej. Nie wiem, co powiedzieć, odezwał się w końcu. Klara uśmiechnęła się smutno. Nic pan nie musi mówić. Wystarczy, że pan zrozumie. W tej jednej odpowiedzi było więcej siły, niż Aleksander kiedykolwiek słyszał w całym swoim biurze. Znowu zapadła cisza. Tym razem nie była w niej wściekłość. Tylko respekt. Aleksander Malewski od lat żył według zasad. Regulaminy, procedury, arkusze ryzyka i tabele decyzyjne były jego naturalnym środowiskiem. Cenił czas, konkret, skuteczność. Lubił ludzi, którzy się nie tłumaczą, tylko dowożą. Ale dziś, po raz pierwszy od dawna, wszystko w nim zadrżało. Gdy Klara opuściła jego biuro, trzymając za rękę małą Ninę, Aleksander wciąż siedział w fotelu, bez słowa, z pustym spojrzeniem wbitym w blat biurka. Przez myśli przewijały mu się scenariusze, których nawet najostrzejszy audyt nie przewidział. A przecież miał wszystko pod kontrolą, prawda? Gdyby nie Klara. Nie, nie chciał kończyć tej myśli. To byłby koniec nie tylko dnia. To byłby koniec jego świata. Kilka godzin później, kiedy wszyscy już powrócili do swoich obowiązków, a szum korytarzy znowu zaczął przypominać o normalności, Aleksander zadzwonił do sekretariatu. Proszę poprosić Klarę Nowicką, żeby przyszła do sali zarządu. Za dziesięć minut. Do sali zarządu? Powtórzyła zaskoczona sekretarka. Tak. Tam. Odłożył słuchawkę. I wreszcie odetchnął. Klara pojawiła się punktualnie, jak zwykle. Choć niepewność malowała się na jej twarzy, trzymała głowę wysoko. Gdy weszła do sali, zamarła na moment. Przy długim stole siedziało kilku członków zarządu. Dyrektor H R, szef ochrony. I sam prezes oparty o blat stołu, bez krawata, ale z twarzą poważniejszą niż kiedykolwiek. Pani Klaro, odezwał się spokojnie Aleksander. Proszę wejść. I zamknąć drzwi. Zrobiła to bez słowa, nie spuszczając z niego wzroku. Nie wezwałem pani tutaj, by kontynuować rozmowę z rana, zaczął. Ta rozmowa już się odbyła. I wiele zmieniła. Przede wszystkim mnie.
Ktoś za nią chrząknął. Klara poczuła na sobie wzrok całej sali. Kiedyś, podczas jednego z pierwszych szkoleń menedżerskich, usłyszałem, że ludzie dzielą się na tych, którzy działają zgodnie z procedurą, i tych, którzy działają zgodnie z instynktem. Wtedy uznałem to za nieistotne. Dziś wiem, że ten podział mówi wszystko. Przerwał na chwilę, a potem wskazał na wolne krzesło obok siebie. Proszę usiąść. Bo nie jestem tu, żeby mówić do pani. Jestem tu, żeby coś ogłosić. Klara usiadła powoli, z lekkim niepokojem. Obok niej Nina, wcześniej przyprowadzona przez asystentkę, trzymała w dłoni pluszowego misia i z czułością zerkała na Klarę. Dziś rano, mówił dalej Aleksander, stanąłem przed dylematem, co zrobić z pracownikiem, który zignorował moje polecenie. Wyszedł bez słowa. Złamał zasady. I zrobił coś, czego nikt inny nie byłby w stanie zrobić. Spojrzał na zarząd. Wszyscy słuchali uważnie. Ten sam pracownik wykazał refleks, odwagę i odpowiedzialność większą niż niejeden menedżer tej firmy. Dlatego ogłaszam, że z dniem dzisiejszym pani Klara Nowicka obejmuje nowo utworzone stanowisko koordynatora do spraw bezpieczeństwa wewnętrznego. W sali zapadła cisza. Nikt nie spodziewał się takiego obrotu. Jej zadaniem będzie opracowanie, wdrożenie i nadzorowanie wewnętrznych procedur bezpieczeństwa nie tylko dla pracowników, ale również dla rodzin, dzieci i osób odwiedzających. Bo jak się okazuje, nawet w najlepszej firmie można przeoczyć to, co najważniejsze. Spojrzał teraz bezpośrednio na Klarę. Nie mogę pani wynagrodzić za instynkt. Ale mogę stworzyć warunki, by ten instynkt służył innym. Klara zaniemówiła. Przez moment nie wiedziała, czy ma wstać, podziękować, zaprzeczyć. Ale gdy spojrzała na Ninę, która właśnie położyła głowę na jej kolanie, zrozumiała jedno, to nie był przypadek. Dziękuję, powiedziała cicho. Ale nie potrzebuję fanfar. Nie jestem bohaterką. Po prostu zrobiłam to, co należało zrobić. I to właśnie czyni panią najlepszą osobą na to stanowisko, powiedział Aleksander z lekkim uśmiechem. Po oficjalnym ogłoszeniu Klara jeszcze długo stała na tarasie, tym samym, na którym wszystko się wydarzyło. Wiatr poruszał jej włosy, a w oddali widać było światła miasta. Teraz ten widok nie kojarzył się już ze strachem. Raczej z odpowiedzialnością. Za jej plecami rozległy się kroki. Aleksander. Myślałem, że już pani wyszła, powiedział spokojnie. Chciałam tylko popatrzeć. Zobaczyć, jak to wygląda z tej perspektywy.
Z miejsca, które mogło stać się tragedią. Prezes kiwnął głową. Wiem, że trudno będzie odbudować zaufanie. Ale chcę spróbować. I jeśli kiedykolwiek poczuje pani, że jest tu więcej niż biurko i telefon, to znaczy, że zrobiłem coś dobrze. Klara uśmiechnęła się. Zrobił pan coś dobrze już dziś. Pozwolił pan sobie zrozumieć. Nie każda decyzja mieści się w regulaminie, powiedział półgłosem. Ale każda decyzja może zmienić życie, dodała Klara. I w tej ciszy, w ciepłym powiewie sierpniowego wieczoru, nie było już ani wściekłości, ani chłodu. Była tylko wdzięczność. I nowe początki.